Więc mamy ten kluczyk do Volkswagena, dwa przyciski, scyzoryk otwieramy. Więc jak wymienić baterię? Tutaj akurat w wewnętrznej stronie po otworzeniu tego scyzoryka mamy delikatną wpustkę taką. Tą wpustkę wykorzystamy, aby rozłączyć jedną i drugą część, górną i dolną. Więc tutaj dociskamy, próbujemy to rozszerzyć i widzimy, nam się rozszerzyło. Zrobiła się przerwa w obudowie. Następnie więc tylko ciągniemy na zewnątrz. Ta część już nam niepotrzebna na daną chwilę. Pozostajemy przy tej części. Jak tą część rozbezpieczyć? Musimy też rozdzielić górną i dolną część. Widzimy, że tutaj dookoła jest taka delikatna gumka uszczelniająca. Albo uszczelka można to nazwać. W tym miejscu ma się rozdzielić górna i dolna część. Jak to zrobić? Wystarczy palcami rozszerzyć to w ten sposób. Widzimy, tutaj mamy cały system, natomiast tutaj znajduje się bateria. Żeby baterię wyciągnąć, warto zapamiętać przed wyciągnięciem baterii, jak jest założona bateria, tą częścią w tą stronę. Przy wyciąganiu tutaj akurat jest delikatna wpustka, podważamy baterię. Bateria nam wychodzi. Mamy tutaj mocowanie baterii, a tutaj sama bateria. Na baterii widzimy znak CR2032. Więc taką baterię potrzebujemy kupić nową do wymiany baterii w takim kluczyku. 2032. Przy montowaniu pamiętamy, tak jak była wcześniej wsadzana bateria, czyli w ten sposób. Kładziemy ją tutaj w tym prowadnicy i dociskamy, aby wskoczyła w swoje miejsce. Usłyszeliśmy klik, więc bateria już wskoczyła na swoje prawidłowe miejsce. Następnie tą część przykładamy tak, aby tutaj pasowała w swoje miejsce. Jest przerwa wszędzie dookoła. Natomiast jak już tak wprowadziliśmy ją w swoje prowadnicę, dociskamy po całości i widzimy, wszędzie ta przerwa zniknęła. Ładnie wszędzie jest dopasowane. I oczywiście na samym końcu jedną część z drugą łączymy, wkładamy i dociskamy. Sprawdzamy, czy wszystko działa prawidłowo, tak jak wcześniej działało. Kluczyk, oczywiście przyciski. Za każdym razem, kiedy naciskamy, czerwona dioda powinna się świecić. To tyle. Dziękuję bardzo.